Jak sprawić, żeby nie bolał Was kark, żeby nie bolała Was szyja oraz żeby Wasza technika Nordic Walking była jeszcze ładniejsza? Oglądajcie. Kochani, tryb naszego życia, tryb siedzący, nasza praca, oczywiście, jak dobrze na pewno wiecie, nie sprzyja temu, żeby nasz kręgosłup był odpowiednio ukształtowany. I teraz zobaczcie, jeśli my siedzimy na co dzień, to już e, oczywiście wiecie z poprzedniego filmiku, co się dzieje z naszym dołem, z naszą miednicą, e, a w tym filmiku poruszymy skrzyżowanie górne, czyli tak naprawdę to, co się dzieje z naszą górną częścią e, kręgosłupa, w naszej obręczy e, ramiennej i w naszej szyi, w naszym karku. E, więc kochani, przede wszystkim dużo siedząc, niestety mamy sytuację taką, że nasze barki wychodzą do przodu. To się nazywa, że są barki w protrakcji, więc jeśli gdzieś to usłyszycie, to właśnie polega to na tym, że ten bark idzie nam do przodu. Przez co niestety zamyka się nam nasza klatka piersiowa, skracają się nam nasze mięśnie piersiowe, a natomiast mięśnie pomiędzy łopatkami w tym, na tym odcinku piersiowym, one się nam rozciągają, a przez to, że są za bardzo rozciągnięte, są po prostu niewydolne. I co dalej? Mamy taką pozycję, ale nie będziemy cały czas patrzeć w ziemię, tylko chcemy patrzeć na osoby, które są z nami z przodu. I teraz zobaczcie, ja troszkę oczywiście to przerysowuję, ale chcę, żebyście widzieli. Nasze mięśnie karku są bardzo napięte i przez to, że to cały czas w ten sposób hmm, się dzieje, że bardzo długo w takiej pozycji spędzamy, ponieważ czy właśnie pracujemy przy komputerze w takiej pozycji, jeszcze z ręką w górze przy jakiejś klawiaturze czy myszce, czy mamy telefon i cały czas mamy taką pozycję właśnie zamkniętą, czy oglądamy telewizor z pilocikiem, czy na przykład sobie jedziemy samochodem. Zauważcie, że cały czas Cały czas to nasze skrzyżowanie górne, ono jest non-stop tutaj w tym niewłaściwym ułożeniu, więc i teraz zobaczcie, jeśli Wy bierzecie Bierzecie kije i takiego, taką osobę z, z pracy wziętą, z pozycji siedzącej, dajemy do lasu, dajemy takiej osobie kije, czy sami bierzecie po sobie kije, to nie ma szans, żebyście szli piękną techniką, z otwartą klatą i nagle to w-, się u Was zmieni. Nie zmieni się. Powiem Wam więcej, jeśli dodacie e, jeszcze jakieś dodatkowe obciążenie w postaci ketla, jeśli dodacie sobie prędkość, dodacie górkę, bądź dodacie jakąś adrenalinę w postaci szybkiego zasuwania na zawodach, kochani, tak naprawdę to się jeszcze Wam pogłębi, czyli te mięśnie piersiowe, one jeszcze bardziej się skrócą, a te mięśnie, które są rozciągnięte, jeszcze bardziej się rozciągną. I e, tak naprawdę to, że mówimy, że w Nordic Walkingu właśnie otwieramy klatę, wzmacniamy te mięśnie pomiędzy łopatkami, ich wydolność, tak naprawdę tutaj to nie zadziała, ponieważ Wasze ciało nie będzie do tego odpowiednio przygotowane, a co więcej, Wy jeszcze bardziej się pospinacie i po takim po takim szybkim marszu, bardzo szybkim, gdzie jest adrenalina bądź jakieś dodatkowe właśnie obciążenie, Wy jeszcze z tego wyjdziecie jeszcze bardziej ponapinani i jeszcze bardziej Was ta góra będzie wolała, bolała, a pomyślicie, no kurczę, a miało być tak pięknie, ten Nordic Walking miał mi pomóc, a jeszcze gorzej się czuję. I właśnie dzisiaj będziemy mówić, co robić, takie proste rzeczy, proste albo mniej proste, ale do na pewno do zastosowania przez każde, przez każdego z Was, bądź jeśli trenujecie grupę, to również można to wdrożyć na swojej grupie, żeby właśnie otworzyć tą klatkę piersiową i żeby przygotować tak naprawdę nasze ciało do większych obciążeń. Tak więc po pierwsze, musicie uświadomić sobie to, jak pracuje Wasz bark oraz łopatka. Aż do tego się rozebrałam, żebyście zobaczyli, ale możecie sobie po prostu stanąć przed lustrem, ustawić rękę prawą w bok i ruchem całą ręką skierować tą rękę, ten bark do przodu w takie niewłaściwe ułożenie, ale chodzi nam o to, żebyście sobie to uświadomili i otworzyć, ok? Tak naprawdę największy ruch widzicie w dłoni, ale to nie dłoń jest najistotniejsza, tylko chodzi mi o ten ruch. Jak mam kciuk w dół, to mój bark idzie maksymalnie do, tej, do tego ustawienia w protrakcji. Jeśli ja otwieram bark, ściągam łopatkę, zapracuję łopatką, w tym momencie on ustawia mi się w przeciwnym kierunku, a i w tym momencie możecie, uświadamiając sobie ten ruch, zamykam, zamykając i otwierając wasz bark, uświadomcie sobie, jak właśnie pracuje i ruch, i ruch w barku, i w łopatce. I w tym momencie, jeśli zrobicie sobie dwie ręce, Zamykam i otwieram, zamykam, otwieram i wtedy dodatkowo dodacie łopatki. Łopatki są mniej więcej na tej wysokości, kąty dolne są na tej wysokości i w tym momencie ja ściągam łopatki, czyli otwieram, zamykam bark, otwieram, ściągam, zamykam, otwieram, ściągam. Ok, widzicie to? Ściągam. Wyobraźcie sobie, możecie to zrobić z jedną ręką i skoncentrować się na jednej łopatce, później zrobić to z drugą ręką, skoncentrować się na drugiej łopatce, a później dwie łopatki, obie, ob, obydwoma łopatkami pracować. Kochani, bardzo fajnym pomysłem jest Wasze wyobrażenie sobie o tej łopatce, że ona to nie jest odgięcie klaty do przodu, to będzie błąd. Jeśli tak zrobicie, to najprawdopodobniej pójdzie Wam ten ruch z odcinka lędźwiowego, dlatego musicie oczywiście również trzymać napięty brzuch. Jeśli nie pamiętacie, bądź nie oglądaliście wcześniejszego filmiku o tym, jak odpowiednio napinać brzuch, który jest tutaj bardzo istotny, ponieważ jeśli nie będziecie pilnować napiętego brzucha, to jest duża szansa, że ten ruch pójdzie Wam z odcinka lędźwiowego, a oczywiście tego nie chcemy. Dlatego jeśli nie oglądaliście albo chcecie sobie przypomnieć, to oczywiście wrzucę go e, na dół w opisie tego filmiku. I jeszcze raz wracamy. Świadomie prawą rękę, prawą łopatkę wkładam do lewej kieszeni od spodni, od moich, ok? Prawa do lewej, lewa do prawej. Prawa do lewej, lewa do prawej. I kilka, powtórzcie sobie kilka razy, nawet dziennie, ten ruch, żebyście zobaczyli świadomie faktycznie to ustawienie, że jest inaczej, jeśli mam protrakcję, jest inaczej, jeśli mam tą retrakcję, czyli otwarcie i ruch z łopatki, ponieważ on jest bardzo ważny do tego, żeby właśnie odciążyć nasz kark, żeby nasza góra zupełnie inaczej się układała, no i żeby również Wasza technika była pełniejsza i żeby wyglądała o wiele lepiej i była też przede wszystkim o wiele zdrowsza dla Waszego ciała. Kiedy już jesteście świadomi, jak pracować Waszym barkiem, jak pracuje Wasz bark i jak pracuje Wasza łopatka, czas na drugą, drugi element, czyli na otwarcie naszej klatki piersiowej. W tym celu spokojnie możemy wykorzystać drzewka, nawet jest o wiele przyjemniej. Ja nie mam tutaj niestety drzewka, więc skorzystam z tej drabinki. Więc tak, stajemy sobie Bokiem do drzewka, do drabinki, do czegoś, co wystaje nam z naszej ściany, ale drzewo jest idealne w lesie. I teraz kciuk jest skierowany do góry, mam rękę na wysokości mojego barku i trzymając napięty brzuch, trzymając łopatkę w kieszeni, to już wiecie jak zrobić, tej ręki, która jest przy drzewku, ja otwieram moją klatkę piersiową. Staram się popracować nad tym mięśniem piersiowym, żeby go rozciągnąć. Jeśli mogę, po chwili pogłębiam to rozciągnięcie, ale nic na siłę. Jeśli chcecie dodać do tego jeszcze e, taką technikę fizjoterapeutyczną, która się nazywa relaksacja poizometryczna, w skrócie P I R, możecie nacisnąć, tak żebyście poczuli tutaj, że Wam się zrobiło napięcie, rozluźnić to, wziąć wdech i na wydechu jeszcze delikatnie pogłębić, ale w tym prawidłowym wzorcu. I znowu naciskam, rozluźniam, biorę wdech i z wydechem pogłębiam. Nic oczywiście na siłę. W związku z tym, że na ten mięsień piersiowy jest w kilku częściach, ma część górną, środkową i dolną, warto rozciągnąć przynajmniej w dwóch tych częściach, więc ustawiam rękę czterdzieści pięć stopni wyżej i robię dokładnie to samo, czyli trzymam brzuch, pracuję na ściągniętej łopatce i staram się odkręcić swoje ciało w drugą stronę, tak żeby rozciągnąć również ten mięsień piersiowy. Oczywiście mogę dodać jeszcze te elementy P I R u, czyli naciskanie i dopiero na wydechu i rozluźnieniu pogłębienie tego zakresu. Okay? Na każdą tak naprawdę, na każdy, na każdy ten mięsień piersiowy przeznaczcie sobie z pół minuty. Oczywiście pamiętajcie, żeby zrobić jedną i drugą rękę. Dokładnie tak samo, czyli kciuk do góry, kolana lekko ugięte i otwieram klatkę piersiową. Chwilę zostaję w tej pozycji. Nawet jeśli czujecie, że potrzebujecie, to chwilkę dłużej i wracamy. I tak samo wyżej, zobaczcie, mój łokieć jest ugięty. Nie chcę, żeby tu były proste łokcie, ponieważ wtedy cała dźwignia będzie przechodziła przez łokieć, a nam tak naprawdę w tym ćwiczeniu zależy, żeby otworzyć Waszą klatkę piersiową. Kolejna ważna sprawa, kiedy już mamy świadomość naszego ruchu, kiedy już mamy otwartą klatkę piersiową, to wzmacnianie mięśni pomiędzy łopatkami, czyli w tym odcinku piersiowym. I teraz bardzo fajna, bardzo fajne ćwiczenie, które tak w zasadzie nie przy którym nie potrzebujecie żadnego sprzętu, to jest ściąganie tych łopatek, czyli mam ręce sobie w górze i pracuję. Ściągam, rozluźniam, ściągam, rozluźniam, ściągam, rozluźniam. Pamiętajcie, żeby trzymać brzuch i żeby pracować dokładnie właśnie tymi mięśniami, które są pomiędzy łopatkami, że je ściągam i opuszczam leciutko w dół. Pamiętajcie o tym, że łopatki zawsze idą po, po skrzyżowaniu do kieszeni od spodni, czyli zawsze musicie mieć w głowie właśnie ten ruch, że te kąty dolne łopatek, one idą do kieszeni od spodni po przeciwnych stronach. Druga, e, drugie fajne e, zadanie to gumy, takie mini bandy zawsze, zawsze naprawdę warto mieć, one są super, z nimi można zrobić naprawdę bardzo dużo. Weźcie sobie najlżejszą gumę, ok? Czyli nie żadne czarne, srebrne, tylko żółte bądź jakieś leciutko różowe, naprawdę te, które mają najmniejszy opór, najmniejszy. I teraz ustawiamy sobie ręce w ten sposób, że kciuki są w górze, zerknijcie, i naszym zadaniem jest otworzyć te ręce, ale nie pracować barkami, czyli jak poczujecie, że tylko barki y, czujecie, to znaczy, że to nie do końca jest dobrze wykonane zadanie, ale przede wszystkim ściągasz łopatki, ściągasz łopatki, ściągasz łopatki i trzymasz napięty brzuch, żeby oczywiście nie wejść w odcinek lędźwiowy. To może być mały ruch, ale naprawdę jeśli zrobicie to dobrze, jeśli faktycznie zapracują mięśnie pomiędzy łopatkami, to na pewno to poczujecie. Czyli musicie poczuć to ćwiczenie pomiędzy łopatkami, a nie w barku. Jeśli czujecie bark, czyli otwieracie na maksa, to nie jest to ćwiczenie. Nie. Musicie poczuć mięśnie pomiędzy łopatkami. Kolejna fajna, e, fajna rzecz to już z kijkami. Staramy się przy każdym ćwiczeniu, czy to są przysiady z kijami, czy jakieś lunche, czy wykroki, wypady, cokolwiek. Jak trzymacie z przodu kije, to przełamujemy je. Tak jakbyście wzięli sobie patyczek i starali się go przełamać w ten sposób. Cyk, cyk. Ale jak macie kije, to wiadomo, ten, ta siła jest większa, dlatego pięknie się ustawia Wam klata. Zobaczcie, mam luźno, trzymam po prostu luźno. Taką mam ustawienie klaty. Staram się przełamać kije. Widzicie? Zupełnie inaczej ustawia się moja e, górna część tułowia. I właśnie o to chodzi, żeby jak najbardziej, jak najbardziej przemycić tak naprawdę ten ruch w wielu innych ćwiczeniach. Czyli jeśli trzymam sobie zwyczajnie, A przełamuję i dodam do tego czy jakieś szybkie wyrzuty ramion, czy przysiad do tego sobie dodam, czy cokolwiek innego, moja klata już sama pięknie się układa, a mięśnie pomiędzy łopatkami również się wzmacniają. Jeśli dodam do tego jeszcze więcej siły, to wiadomo, że jeszcze ta praca będzie lepsza, jeszcze będzie bardziej efektywna <laughs> i spokojnie. Ja nie zdarzyło mi się, żeby ktoś przełamał kije na tym ćwiczeniu, ale jeśli Wam się uda, dajcie znać. Jeśli nagracie taki filmik, że przełamiecie takie kije, to spokojnie wyślemy Wam jakieś, <laughs> jakieś inne, więc nie martwcie się na moją odpowiedzialność, ale musicie mieć filmik. <laughs> Ale no, przynajmniej ja nigdy nie widziałam, żeby ktoś złamał na tym kije, a naprawdę praca jest bardzo fajna i e, oczywiście mm, bardzo, bardzo wzmacnia nam nasze otwarcie klatki piersiowej. Kolejna istotna rzecz to jest to, że musicie się dowiedzieć, gdzie macie swój czubek głowy. Pamiętajcie, że czubek głowy nie jest z przodu, dlatego jeśli jest komenda czubek głowy do góry, to nie robię tego, tylko czubek głowy jest z tyłu. Tak jakby ten czubek głowy był przedłużeniem naszego kręgosłupa. I teraz jeśli byśmy się wydłużyli do góry za nasz czubek głowy, to również nasz tułów zupełnie inaczej się układa, nasza górna część. I jak do tego dojść? Świetnym pomysłem jest praca z książką, czyli bierzemy sobie książkę, taką najlepiej, żeby miała twardą okładkę i była dosyć ciężka, wtedy ją wyczujecie i staramy się chodzić albo robić cokolwiek tak, jakbyście chcieli tą książką dotknąć sufit. I wtedy naprawdę bardzo pięknie udaje nam się ustawić tą naszą górną część tułowia. Bardzo pięknie udaje nam się ustawić ją tak, żeby pracowała e, odpowiednio. Tylko pamiętajcie, czubek głowy jest z tyłu, tam gdzie się kończy moja wsówka, <laughs> a nie z przodu. I tym czubkiem głowy staracie się dosięgać do sufitu. Wtedy zupełnie inaczej układa Wam się Wasze ciało. I pilnujcie tego również przy marszu z kijami. Kiedy ja wydłużam moje ciało, mogę pięknie zapracować, pracuję łopatką na otwartej klacie, którą wcześniej sobie przygotowałam, na przykład rozciągając się przy drzewku. Zupełnie inaczej się wtedy chodzi. Sami dostrzeżecie taką różnicę i jak się nagracie, żeby zrobić sobie e, na przykład taką wideoanalizę, sami zobaczycie, że wyglądacie o wiele lepiej O wiele ładniej ta Wasza technika wygląda i o wiele lepiej się będziecie po niej czuć. Bardzo dobrym pomysłem jest również rolowanie swojego ciała, czyli tak naprawdę pracowanie nad swoimi zbitymi mięśniami bądź zbitą powięzią, która otacza nasze całe ciało. O powięzi oczywiście będę robić osobny odcinek, bo to jest fantastyczna w ogóle rzecz i bardzo bym chciała Was również z nią zaznajomić, jak pracować z powięzią i z napiętymi mięśniami, ale akurat już tutaj w tym kontekście tego skrzyżowania górnego, często ponapinanych tych mięśni karku, które są inaczej nazwane również mięśniami stresowymi, więc pomyślcie sobie, że jeśli macie bardzo dużo w swoim życiu takich nieprzyjemnych sytuacji, sporo stresu, bądź jesteście za coś odpowiedzialni, to one jeszcze bardziej się napinają, przez co ten ruch później wahadłowy w kijach również bardzo często blokują i wydaje nam się, że robimy wszystko w porządku, ale przez to, że ta właśnie nasza powięź i ta struktura mięśniowo-powięziowa jest zbita, to niestety jesteśmy w takim trochę worku, ale z którego ciężko nam wyjść, ale o tym będę mówić kiedy indziej, a teraz po prostu takie ćwiczenie z piłeczką tenisową. Piłeczki tenisowe się świetnie do tego sprawdzają, ale muszą być takie bardziej twarde, ok? Nie takie miękkie do początkowego grania, tylko takie troszeczkę twardsze już dla zaawansowanej, dla zaawansowanych graczy. I one nam świetnie się sprawdzają. I teraz zobaczcie, będziemy sobie leżeć, ponieważ najlepiej masować te struktury w leżeniu. I teraz będziemy sobie rolować prostowniki pomiędzy kręgosłupem a łopatką. Nie wjeżdżajcie na kręgosłup i nie wjeżdżajcie na łopatkę. Wtedy będziecie czuć ból, ale będzie to spowodowane po prostu tym, że będziecie przyciskać skórę do kości, więc bez sensu, nie chcemy tego. A my musimy właśnie się wbić w ten prostownik na, w odcinku piersiowym, przejść sobie również tutaj na bark i nie wchodzić już na szyję, ok? Czyli, czyli zaczynamy sobie w pozycji leżącej, ręka prawa, bo zaczniemy sobie od prawej, ręka prawa jest skierowana do boku, dłonią do góry. Ona sobie luźno leży. Cała ta część jest rozluźniona, wkładamy piłeczkę tam, gdzie kończy się szyja i zaczyna się ręka, dokładnie w tym miejscu. Głowa sobie leży i takim ruchem luźnym, posuwisto-robaczkowym, że tak powiem, przesuwamy tą y, naszą piłeczkę Pomiędzy łopatkę, pomiędzy kręgosłup. Jeśli chcecie podnieść głowę, żeby było Wam wygodniej, jasne, możecie to zrobić, ale unoście ją drugą ręką, żeby te wszystkie mięśnie były całkowicie rozluźnione i szukamy takich napiętych mie- tam miejsc. Tam, gdzie Was boli, tam chwilkę się zatrzymajcie, poleżcie dłużej na tym punkcie, który Was bardziej boli. Jak delikatnie puści, poszukajcie obok, czy nie boli Was coś mocniej i skoncentrujcie się na tym miejscu. Możemy również dodać różne ułożenia ręki, czyli skierować dłoń do góry i w zupełnie innym ustawieniu łopatki znowu szukać tych napiętych miejsc przez minutkę, a potem opuścić rękę w dół i w zupełnie innym ułożeniu łopatki pracować sobie jeszcze bardziej właśnie szukając tych napiętych, napiętych punktów właśnie przy naszym ramieniu. Oczywiście powtarzamy to z jednej strony i z drugiej. Kolejnym ćwiczeniem, które również jest bardzo fajne i bardzo pięknie rozluźnia, to jest również w pozycji leżącej. Ręce są skierowane do boku, całkowicie luźne nogi i w tym momencie, jeśli czujecie odcinek lędźwiowy, to weźcie sobie zrolowany koc i połóżcie pod Wasze stawy kolanowe. Wtedy zupełnie, zupełnie mocniej poczujecie rozluźnienie w odcinku lędźwiowym. No bo najgorsze jest to, że będziecie robić jedno ćwiczenie, żeby Was rozluźniło, a przy okazji napinać inną strukturę, albo po prostu ugnijcie kolana. I w tym momencie możecie nawet sobie włączyć relaksacyjną muzyczkę, zamknąć oczy i takim ruchem całkowicie wahadłowym, całkowicie relaksującym przekierować głowę na jedną stronę i na drugą. Zobaczycie, że po pewnej chwili całkowicie rozluźnicie Wasz kark. I właśnie o to chodzi. Okay? Popracujcie sobie, w zasadzie zrelaksujcie się przez naprawdę trzy cztery minutki, zamknijcie oczy, włączcie sobie relaksacyjną muzyczkę i zobaczycie, jak Wasz kręgosłup, jak Wasz odcinek piersiowy, jak Wasza szyja, jak Wasz kark Wam za to podziękuję. I ostatnia, bardzo, bardzo istotna sprawa, o której już tak naprawdę mówiłam na tym filmiku wcześniejszym, ale to jest tak bardzo ważne, że powtarzam to jeszcze raz. Nie dodawaj siły do dysfunkcji. Tak samo jak w skrzyżowaniu dolnym, jeśli masz problem z odcinkiem lędźwiowym, tak samo i na górze, a może w Nordic Walkingu jeszcze bardziej na górze, jeśli nie masz przygotowanego ciała do wysiłku, jeśli masz spiętą klatkę piersiową, jeśli Twoje mięśnie pomiędzy łopatkami, one nie są jeszcze na tyle wydolne, nie mają takich pięknych zakresów ruchów, nie dodawaj sobie dodatkowego obciążenia w postaci opony albo jakiegoś ketla bardzo ciężkiego, albo górki, albo szybkości. Kochani, ponieważ tak naprawdę te Wasze problemy się jeszcze pogłębią. Tak jak mówiłam na początku, to co macie spięte jeszcze bardziej się zepnie, to co macie rozluźnione jeszcze bardziej się rozluźni i nie będzie e, tak naprawdę trzymało Waszego kręgosłupa w takich ryzach, o, można tak powiedzieć. Dlatego, kochani, nie dodaję siły do dysfunkcji i Wy też proszę nie dodawajcie siły do dysfunkcji, nie dodawajcie siły do dysfunkcji Waszym podopiecznym. Starajcie się zawsze popracować najpierw, żeby otworzyć klatę, żeby wzmocnić te mięśnie pomiędzy łopatkami, żeby każdy miał chociaż troszkę świadomość tego ruchu, co tak naprawdę robimy na treningu i w zasadzie po co. Dziękuję Wam, kochani, że dotrwaliście do końca tego filmiku. Mam nadzieję, że przyniesie Wam oraz Waszym podopiecznym, jeśli macie podopiecznych, dużo dobrego, że zobaczycie naprawdę różnicę, kiedy dodacie te ćwiczenia do swojego planu treningowego bądź planu treningowego Waszych podopiecznych. Ja bardzo Wam dziękuję. Dziękuję również za subskrypcję. Pamiętajcie, że jeśli chcecie więcej takich treści słuchać, żeby Wam się one wyświetliły, to bardzo Was proszę, żebyście zasubskrybowali nasz kanał. I kochani, bardzo Wam dziękuję. Jeśli oglądacie to przed dwudziestym siódmym sierpniem, sierpnia <laughs> dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to widzimy się za kilka dni w Bełchatowie. I oczywiście trzymam za Was kciuki, żeby było super. Pamiętajcie, żeby przed tym popracować nad swoją klatą, żeby było jak najwięcej zielonych kartek. I dziękuję Wam. Do usłyszenia za dwa tygodnie w czwartek o godzinie dziewiętnastej. Pa!